Witam Was w tym, w ja pindole, e, <laughs> w czwartym odcinku z, z Star Stable Online i ze mną jest Kasia, przywitaj się.
Siemanko.
Dobra, to teraz właśnie gdzie jedziemy? Do Fortu Pinta. Dobra, ścigamy się?
Nie.
Czemu?
Bo nie.
No to jedźmy!
To czekaj, gdzie tam się? Tam.
Nie, tam jest Fort Pinta! Gdzie ty leziesz?
Spotkamy się w Forcie tam.
Dobra. Będę pierwsza i tak poza tym mam szybszego konia itd. A, jest, a Kasia, a będziesz miała, a będziesz mieć Star Ridera?
Tak mama mi obiecała. Będę miała na urodziny.
Ty na urodziny, a ja na Wielkanoc. Ale na zawsze?
Tak.
A ja nie mogę. Bo, bo, bo mi, bo patrz Kasia, bo mi rodzice nie pozwalają, tak?
Ja właśnie będę miała... Gdzie ja jadę? Mi mama powiedziała, że albo teraz dostaję, ale nie na zawsze, albo na urodziny dostaję na zawsze. Bardziej się opłaca na urodziny.
No.
Kurde, gdzie ja jadę, no? Poczekaj.
Kasia, bo wiesz co? Bo moi rodzice, bo tylko można na zawsze kupić przez komputer, tak?
No.
Ale trzeba mieć kartę kredytową, tak?
No.
A moja babcia, moi, mi rodzice mi nie pozwolą kupić, w ogóle mi nie pozwalają, więc
Nie wiem, gdzie jadę, halo.
mi rodzice nie pozwalają kupić. Moja babcia by mi kupiła, tylko że nie ma karty kredytowej wykupionej, bo nawet jak się nie używa, to się jej też płaci.
Kupa jakaś. Poczekaj. To jest jakaś kupa, zgubiłam się. O, tam jest.
Więc, więc będę sobie co chwilę kupowała Star Ridera. Te maksymalnie sześćdziesiąt trzy dni.
Poczekaj.
A potem jak będę mieć czternaście lat, to będę mieć kartę kredytową. Dobra, to gdzie się spotykamy w Forcie Pinta?
Poczekaj, bo ja się zgubiłam. Aha, tutaj jest. No.
Ja już dawno jestem.
A ja w ogóle nie mam pojęcia.
Kasia, robimy grup, grupowy ten.
Okej, ja dopiero przeszło, przeszłam przez ten dom tego Jaspera, czy jak on? Nie Jaspera, przez... No tak.
Nie tu, gdzie ja jadę.
No ja dopiero przesz-, przejeżdżam przez ten dom starego Jaspera.
Jaspera.
Chyba tak to się czyta. No więc sobie jadę.
Jesteś za daleko.
Co?
Jesteś za daleko.
Czemu?
Podjedź do tego Fortu Pinta. Powiedz, kiedy będziesz.
No już... Jestem na razie w Morlandzie, ale w tym wtedy...
No już no, już zaraz będę, no. Już widzę Fort Pięta. A przy czym jesteś?
Przy tym małym kolesiu.
Kur... Ja nie chcę, nie, ja nie chcę zlecieć, nie chcę zlecieć, nie chcę zlecieć, nie chcę zlecieć. O, fajnie.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na tym, tym, tym mostku, tam gdzie jest napis Fort Pianta, rozumiesz? Na tym, co się przejeżdża, to nie ma barierki.
No to chodź koło tego Jamesa.
Globalny czas akcji. O, teraz jestem w Forcie Piąta.
Chodź koło tego Jamesa.
Kto to drze?
No ten mały kolik, gdzie u niego robisz te zadania.
Aha. Czekaj, muszę się cofnąć.
Okej. Naciśnij okej.
Tor wyścigowy Fortu Piąta?
Tak, okej, okej. No bo ja cię zaprosiłam do, do tego.
I co mam?
Jestem przed tobą, bo to jest wyścig.
Ale gdzie mam dojechać? Aha, okej.
Zaprosiłam cię do wyścigu. Zobaczymy, kto wygra.
Ty, bo mnie, ja muszę...
Aha.
Zaproś mnie jeszcze raz. Bo ja się walą i mi pisze, zawody się nie powiodły.
No to ty mnie... No to ty mnie zaproś.
A jak cię zaprosić?
No dobra, nie zapraszaj, bo jeszcze coś tam zrobisz. Mm-mm. Dobra. <clears throat> No to kolejne zawody. No bo to wiesz, to jest te zawody, wiesz.
Mhm.
Ej, ty patrz, jest wielkanocny sklepik.
No. Ja chodziłam nie...
Jaki fajny.
O, widzę.
Patrz.
Poczekaj, bo muszę objechać.
Patrz, jak ładnie. Patrz, jakie super. Kasia, kupujesz sobie coś?
Jajka wielkanocne sobie kupię.
No. Dlaczego?
Kupić?
No, możesz.
Jajko wielkanocne.
I tu to jest tak tanio.
No. dziewiętnaście złotych to co ja kupuję.
Ale zajebiste to.
Zapłać sztalcherami Jowirk, czy zapłać Starkonis?
Z szylingami.
Okej. I mam takie główko. Mam koszyczek z jajami. Jajkami.
A patrz, jak ja wyglądam.
Boże, a gdzie ty jesteś? O, mój konik.
Jakie zakupy!
Ba, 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 ba. Ej, a zejdź na ten, na, zejdź na, zejdź na plażę.
Gdzie?
Na plażę. Schodzisz?
Zaraz.
To ja schodzę, bo jestem już
Dobra, to muszę sto pięćdziesiąt tych. I patrz, jak ja ładnie wyglądam.
Niestety nie.
Dobra, to już kończę, trzymajcie się, cześć.